Dzisiejszy TEQ Tour jest wyjątkowy pod wieloma względami. Są goście ze Skandynawii, jest bardzo dużo gości z Polski, ale też z południa Europy, z Rumunii, z Bułgarii, z Kosowa. Wszyscy przyjechali tutaj, żeby zobaczyć oczywiście nasz obecny zakład, ale też nowy zakład, który budujemy, w którym powstanie Competence Center, pierwsze poza Niemcami. No i oczywiście myślę, że najważniejszym punktem, w szczególności dla naszych klientów, jest zobaczenie obecnie działających linii WEINMANN. Myślę, że w kontekście zaufania jest to bardzo ważne, żeby pokazywać, co się robi i w jaki sposób się robi. Nasz zakład produkcyjny jest przykładem właśnie dobrej, rzetelnej pracy, która jest potem realizowana również w zakładach naszych klientów.
Pokazanie procesu produkcyjnego, to tego, w jaki sposób zapewniamy jakość dostarczanych maszyn, tego, jakich zmian dokonaliśmy na przestrzeni ostatnich lat, e, pozwoli zbudować zaufanie naszych klientów i e, utwierdzić ich w przekonaniu, że jesteśmy rzetelnym i właściwym partnerem do inwestycji w przyszłości. E, Przyszły rok jest dla nas bardzo dużym wyzwaniem. Wszystko wskazuje na to, że wyprodukujemy rekordową ilość maszyn dla przemysłu e, budownictwa drewnianego. E, Ma nam w tym pomóc właśnie nowa fabryka, e, nowa przestrzeń montażowa, lepiej zorganizowane procesy, fabryka skrojona na nasze potrzeby pozwolą nam wydajniej produkować maszyny i dostarczać je w terminach oczekiwanych przez naszych klientów.
Przede wszystkim bardzo nam e, miło zobaczyć e, nową fabrykę w trakcie jej budowy. Właśnie jako przedstawiciele całego rynku prefabrykacji drewnianej cieszymy się, że ten rynek w Polsce bardzo mocno się rozwija. Właśnie jesteśmy po inwestycji w nową fabrykę, w maszyny, w całości wyposażoną w linię technologiczną WEINMANNa, która może wyprodukować nam nawet pięćset domów jednorodzinnych w ciągu jednego roku.
The Polish market is uh, a developing market, and the other countries see that uh, Poland, uh, Poland is developing, uh, and we have more and more Polish uh, WEINMANN customers, uh, especially uh, for the bigger projects, not only for the smallest. And the facility looks really nice with the new uh, production area, storage area, and also the office building in C L T. We will show with this C L T building, the first impression of the customer should be, wow, this is uh, a wooden construction.
Budynek w technologii C L T myślę, że bardzo dobrze wpisuje się w obecne ramy ekologicznego budowania, ale też przede wszystkim rynku budownictwa drewnianego. HOMAG, a w szczególności HOMAG Polska, pokazuje gdzieś ten trend, w którym idzie budownictwo. Chcemy być tego częścią i to jest w pewnym sensie manifestacja tego, co chcemy pokazać.